Otóż oddział. Teraz, proszę Państwa, przećwiczymy z Państwem pewne elementy działań tego oddziału. Jeżeli możemy, to proszę Państwa, żebyście Państwo trochę cofnęli się do tyłu. Masz napisy? Przesunąć trochę do tyłu. Sposób walki, proszę tą kamerę też tak zabrać, dobrze? I pana bym prosił stamtąd, żeby pan się przesunął. Tak, niech się pan przesunie. Proszę Państwa, przećwiczymy. Nie, tylko i wyłącznie moją broń. Co? No ale tu się ustawiłem. Hilariero! Do mnie! Teraz tak, ruszamy. Rozum! Gotuj broń! Na ramię broń! Państwo zobaczycie, jest to dosyć prosta metoda. Natomiast nim rozpoczniemy ją, proszę, chciałbym, żebyście zobaczyli, w jaki sposób walczyli kosynierzy. Kosynierzy, do mnie! Dalej nie walczyli w taki sposób, jaki teraz zaprezentuję. Mianowicie tak. Jest to mit. Kosynierzy z kosami biegli w taki sposób. Tutaj poproszę pana. Poproszę. Tego pana można. A teraz pan nam poopowiada. Pan nam poopowiada, jakie ma odczucie, jeżeli kosynier biegnie tak i zadaje tak cios.
Nie wiem, nie poczułem.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Proszę Państwa, najbardziej powszechną były tak zwane kosenki, czyli krótko mówiąc machanie tak kosą.
Machanie tak kosą, by te kosy miały bardzo duży zasięg. No i one oczywiście są przeciwko dragonom. Chciałbym, żebyście Państwo zobaczyli to. Przy czym proszę pamiętać o jednej rzeczy. W Powstaniu styczniowym było około 800 żołnierzy zawodowych, przeważnie z armii austriackiej i armii rosyjskiej. Polska szkoła założona przez powstańców z Wiosny Ludów w Queno przez 3 lata zdążyła wygospodarować ledwie wykształconych oficerów w liczbie około 120. Mamy tutaj przykład dwóch powstańców, którzy 18 lat wcześniej z Wiosny Ludów trafili do tych tylko starych gromadę, czyli krzyk, dzięki któremu powstańcy, szczególnie w odkrytym polu potrafili walczyć z wrogiem. Ja go zademonstruję. Baczność. W tył. Rzut. Rozejść się. Waga. Proszę. Proszę się odsunąć, tak? Żuławy śmierci, gromado! Do mnie! Pluton kosynierów! Do mnie! Cofaj się broń. Tył! Wrót! Tak, do mnie byliście. Kosynierzy przeciw dragonom! Walcz! Żuławi! Gotuj broń! Gotuj broń. Na wroga! Pal!
Dobra. Odbój! Proszę Państwa, teraz złamienie szereg przeciwko wrogowi. Czyli wy wybiegacie wszyscy, potem tu. Przeciwko dragonom w szeregu w moim kierunku zbiórka! A teraz, proszę Państwa, zaprezentuję Państwu, na czym to wszystko polega. Mianowicie, kiedy przybywały konie, szczególnie kozackie, bo dragoni walczyli przecież nie na koniach, tylko schodzili z nich i strzelali. Ten szyk był przydatny. Ten szyk był przydatny. I do przodu proszę wyrównać szereg. Ja jestem w tej chwili kozakiem. Lecę z szablą. I teraz proszę zwrócić uwagę. Powinno być tak, że jeżeli atakuję w tym kierunku, wszystkie kosy i piki są skierowane, żeby walczyć ze mną. Wszyscy idą w tym samym kierunku, kiedy moja szabla. W taki sposób walcząc można było pojedynczych kozaków odepierać, albowiem oni nigdy nie trzymali szyku i zawsze każdy z nich się wyłamywał. Jeżeli, przepraszam za kolokwializm, ale wykorpytnęły się tutaj trzy konie i czterech kozaków, to następnie już obchodzili te trzy. Oczywiście on był sprawny tylko i wyłącznie w tym momencie, kiedy jak Państwo widzą, ten szyk, który stoi, ma broń gotową do ataku. W taki sposób atakowano, czyli tylariera gromadą do mnie i prowadzenie szyku do walki. Teraz, proszę Państwa, zaprezentujemy scenkę, która jest niezwykle istotna dla powstania styczniowego, szczególnie dla jej pierwszego etapu. Chciałbym tego trzeciego, czwartego taku chyba nie było. W tym przypadku powstańcy, którzy nie dość, że zgodnie z piosenką do boju bez broni poszli jeszcze bez zaopatrzenia. Ale nie było tak, że Z oddziałów nie miał swojej własnej chorągwi, swojego własnego sztandaru. My mamy sztandar i w tej chwili Państwu go zaprezentujemy, po czym przeczytamy niesamowity wręcz, napisany przez poetkę Ilnicką, siostrę jednego z członków Komitetu Centralnego Narodowego, manifest powstańczy. Proszę Państwa, proszę się w niego wsłuchać. Jego genialność polega na tym, że jakbyśmy mieli teraz go trochę chociaż przyrównać do sytuacji, jaką mamy w sumie na naszych terenach bratniego narodu słowiańskiego. Wypisz, wymaluj, nic się po prostu nie zmieniło. Dało sztandar wysoko. Jako dowódca muszę pomóc założyć. Przepraszam, ale jeszcze nie dorobiłem się kabury. Kabura jest droższa. Proszę zobaczyć, że sztandary powstania styczniowego nie są takie jak naturalne wojskowe. One się trochę różnią i bardzo podobne są do sztandarów jakich? Kościelnych. Jeżeli jakaś partia nie miała sztandaru, to zabierała pierwszy z tych sztandarów kościelnych w pierwszej parafii, jaka była. Sztandarowy, podnieść sztandar. Do szeregu, stop! Proszę Państwa, każdy oddział miał też księdza. Mamy takiego księdza, proszę bardzo, zapraszam. Proszę Państwa, do powstania poszło około 600 księży i zakonników. 320 z nich znalazło swoje 65 roku. Nie dał się złapać. Pochodził z województwa lubelskiego. Po ciężkiej katorżniczej Czy Państwo tam znają jego imię, tego nieci, którzy go uwagi, potem stał się zakonnikiem i prowadzi, a gubernator Litwy Murawiow, który mówił, że on nie jest Murawiow, który się wiesza, ale który sam wiesza, kazał go powiesić na rynku Babskiego. Dobrze. Proszę Państwa, każdy oddzielnie. Proszę Państwa, proszę bliżej, proszę posłuchać. Proszę posłuchać tych słów. Naprawdę one są fenomenalne. Naprawdę. Co my znamy historii, lubi się powtarzać. Proszę bardzo.
Komitet Centralny jako tymczasowy rząd narodowy, nikczemny rząd najeżdży, rozwścieklonym oporem męczonej przezeń ofiary, postanowił zadać jej cios stanowczy, porwać najgorliwszych jej obrońców, oblec mnie w nienawisty mundur moskiewski i pognać 1000 mil na wieczną nędzę i zatracenie. Po straszliwej hańbie, niedoli, po męczarskich ucisku, Centralny Narodowy Komitet, obecnie jedyny legalny rząd twój narodowy, wzywa cię na pole walki już ostatni. W pierwszym dniu jawnego wystąpienia, w pierwszej chwili rozpoczęcia świętej walki, rząd narodowy ogłasza wszystkich synów Polski, bez różnicy wiary i rodu, pochodzenia i stanu, wolnymi i równymi obywatelami kraju. Do broni więc, narodzie Polski, Litwy i Rusi, stary miecz nasz wydobyty, święty sztandar orła pogoni i archanioła rozwinięty. A teraz odzywamy się do ciebie, narodzie moskiewski.
Proszę posłuchać teraz.
Tradycyjnym hasłem naszym jest wolność i braterstwo ludów. Za naszą i waszą wolność. Dlatego też przebaczamy ci nawet mord naszej ojczyzny. Przebaczamy ci boi, ty jesteś nędzny i mordowany, smutny i umęczony. Ale jeśli w tej stanowczej godzinie dasz poparcie carowi tyranowi, który zabija nas, a depcze po tobie, biada ci, bo w obliczu Boga i światła całego. Przenikamy cię na hańbę wiecznego poddaństwa i wiecznej
Niedoli.
niedoli.
Straszny bój zagłady, bój ostatniej europejskiej cywilizacji z dzikim barbarzyństwem Azji. Warszawa, dnia 22 stycznia 1863 roku.
Państwo zrozumieli? Proszę Narodowego, to jest coś wspaniałego. Proszę zwrócić uwagę, tak naprawdę te powstanie wywołali Polacy, by w ramach Rzeczpospolitej przed zaborami każdy z narodów, który był w tym państwie, mógł odzyskać niepodległość. Dlatego tam jest Litwa, dlatego tam jest Rus. A my przecież w tej chwili rozumiemy, zawsze w każdej sytuacji, w każdym miejscu zaprotestować, kiedy dla tych naszych narodów, bratnych narodów Rzeczpospolitej dzieje się krzywda. Proszę zrozumieć, że wtedy, kiedy nic nie mieliśmy, wtedy, kiedy kosa walczyła przeciwko broni, którą do nas była Federacji Rosyjskiej, zobaczycie bardzo duże prawdopodobieństwo tego, że tam myśmy wystąpili, bo jak Ilnicka napisała w manifestie Rządu Narodowego, my jesteśmy cywilizacją europejską, a nie naród, tylko władza tam jest azjatycka. Proszę Państwa, szczególnie dzieci, zaprezentujemy teraz szyk obronny i wystrzelimy. Czy Państwo się zgadzają? Gromadą dobrze, dobrze? Proszę robić swobodnie zdjęcia. Gromada do mnie! Pierwszy szereg, klęki! Trzeci, Draganowi! Drugi karabin tutaj do mnie. Klęki, Dragoni, ognia!
Пошли вперед!
Odwróć! Proszę Państwa, a teraz zaprezentujemy coś, czego jeszcze nie zaprezentowaliśmy, więc proszę się bać. Jakbyście Państwo mogli na tą stronę się przesunąć, zapraszamy.
Z reguły był tu od razu pocisk, który też szedł tylko tak. Wbijanie. I teraz użyjemy przybitki. Wtedy używano frejtucha z kulą. Ja użyję takiej przybitki, której wszyscy używamy. Bo tutaj się nie ładuje w tej chwili pocisku, tylko
I stemplem go.
I stemplowano. Dobijano mocno, bardzo mocno.
O, to prawie jak masło.
Tak. Ładowanie trochę trwało. W tej chwili broń jest prawie gotowa do strzału. Jeszcze tylko ostatni element, jaki pozostał.
Ale mikrofonów to wtedy nam nie było.
Słucham? A nie było. I ostatni element, którego szukam, jest to kapiszon, który nakładano tutaj. W tej chwili go nie założę, dopiero go założę, jak odda komendę do strzału.
Będzie jeszcze strzał?
Tak, no nabita broń to już trzeba wystrzelić.
No to dobra, może w końcu.
Proszę Państwa!
Chyba ja
Na Moskala, na wprost do ataku. Biegnie. Marsz. I wtedy ty wywalisz, jak pan Kazik wywali, i wszyscy biegniemy do przodu, dobrze? Zmieścimy się? Gotuj broń! Do ataku na Moskala! Na wprost biegiem! Marsz! A, proszę Państwa, mamy bardzo uzdolnioną dziewczynę i chciałbym, żeby ona teraz zaprezentowała sposób, w który zwoływały się oddziały. Proszę bardzo, moja ukochana gwiazda.
Proszę. Tak. Uda się. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Proszę Państwa, trąbki były najlepsze, najbardziej powszechne z tego powodu, że większość szlachty uprawiała jako turystyczne rekreacje myślistwo, bo z tego trąbki były. Oczywiście część oddziałów miało już taki szyk wojskowy i miało werble, bębny. Zaprezentujemy teraz bęben, proszę bardzo. Proszę Państwa, oczywiście trąbki były bardziej powszechne. Gotuj broń! Najpierw idziemy, a potem jak będziemy, dobrze? Przeciw Moskalowi na wprost marsz! Biegiem marsz! Jako inscenizację, myśmy mieli taką inscenizację zrobioną, ale stwierdziliśmy, że lepiej trochę się powygłupiać. Natomiast proszę, byście w następnym roku przyszli panie z mężczyznami, mężczyźni z paniami, albowiem w środku znajduje się 30 konfederatek i mieliśmy taką nadzieję, że przezbroimy państwa w nie, a tam, jak państwo widzicie, dla was broń stała, czyli drągi. Drągi były popularne do kwietnia. Nazywano tych żołnierzy drągalierzy. Oczywiście jak nie było kos, pik i broni, to oni chodzili z tymi drągami, stali z tyłu, Rosjanie patrząc przez lornety, Mieli takie wrażenie, że oni stoją z karabinami. Proszę Państwa, moje dzieci, czyli Międzyszkolne Koło Historyczne oraz panowie z Elbląskiego Forum Odtwórców Historycznych, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że Państwu się podobało, że w następnym roku przyjdziecie, a dziś i jutro powiecie swoim przyjaciołom, rodzinie, że było warto. Czy było warto? Dziękujemy Państwu serdecznie. Dziękujemy Państwu serdecznie. Jeżeli Państwo chcecie jeszcze indywidualnie sobie zrobić zdjęcie, to staniemy tam trochę na uboczu, jeżeli Państwo macie chęć. Proszę bardzo, podejdźcie, tak? Dziękujemy. Dziękujemy Państwu.